Cześć, siemano, witam wszystkich, tutaj Leito. Witam was w kolejnym filmiku z Tekkena siedem. Dzisiaj komentarz, komentujemy sobie super dobry mecz. Po tym, co zobaczyłem na Twitterze, co napisał Arslan Ash, no to postanowiłem obejrzeć ten meczyk i dla was skomentować, bo podobno jest naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Ostatnio mniej gram w Tekkena, więcej właśnie w Call of Duty, czy Multiplayer czy Warzona, dlatego tego Tekkena jest oczywiście po prostu mniej na kanale, bo sam też w niego nie gram. E, wiadomo, nie ma zbytnio żadnych informacji odnośnie Tekkena osiem, nie ma też tej takiej jakby po prostu ochoty, motywacji po tylu latach, żeby dalej cisnąć w Tekkena siedem, więc co jakiś czas po prostu wracam, robię przerwę i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że pod koniec roku na Tokyo Game Show może, e, sorry, The Game Awards może coś pokażę odnośnie Tekkena osiem, ale o tym nie dzisiaj, to nie jest takie ważne. Dzisiaj mamy turniej Tokyo Invitational by Omni. W finale, w wielkim finale zmierzy się Arslan Ash, najlepszy gracz z Pakistanu versus Knee, czyli legenda Tekkena, tak naprawdę według mnie najlepszy, najlepszy gracz na świecie, praktycznie od wielu, wielu lat. Jeżeli chcecie sami sobie obejrzeć ten turniej, no to możecie go zobaczyć na One Esports, oficjalny kanał. Turniej odbył się dziesięć dni temu, nagrywam to trzydziestego listopada, więc dwudziestego listopada jakoś tak zaczął się ten turniej. Tak jak mówię, bardzo dobre walki, to, to był turniej, jeżeli się nie mylę, na którym gracze byli zapraszani, także no sama raczej śmietanka była w tym turnieju, więc zobaczmy sobie tych odwiecznych rywali, czyli Arslan Ash versus Knee. A tweet, jaki napisał Arslan, no to to jest coś w stylu, że Knee jest najlepszy ze wszystkich i tak dalej, i tak dalej. Jakby przyznał tą, tą powiedzmy wielkość teoretycznie, ale no w tym roku, w dwa tysiące dwudziestym drugim naprawdę Knee świetnie sobie radzi na wszystkich praktycznie turnie-, turniejach, co się da, to wygrywa, także mam nadzieję, że będzie bardzo dobry mecz, więc bez już tutaj kolejnego przedłużania zaczynamy walkę.
One Esports fights Tokyo Invitational to go out against each other in the grand final.
Jeżeli chcielibyście coś zobaczyć jeszcze z Tekkena, z jakichś ostatnich turniejów, albo żebym coś skomentował, e, jakieś wydarzenia czy cokolwiek z Tekkena, czy ogólnie z bijatyk, to dajcie znać w komentarzach, bo bardzo chętnie w takim wypadku nagram dla was jakieś wideo informacyjne, jeżeli będzie taka potrzeba.
And guys, that's just tournament matchups. You know, there were a lot of other instances as well where you guys probably don't remember, maybe not. They actually had a lot of long sets where both Arslan and Knee traveled to Tokyo. Kuro put on a series of exhibitions, so these guys were able to play each other. I think Arslan Ash slightly winning a little bit more games overall, but this was two out of the three sets that they played.
Skipniemy sobie minimalnie, o, już jest start, ok. Co ciekawe, mamy Zafinę, czyli główną postać Arslana kontra Feng, Feng Wei, który no, wiele osób myślało, że już jest o wiele słabszy, dostał nerfy jakiś czas temu, nie ma już gwarantów po paru, po paru ciosach i tak dalej, i tak dalej.
Yes. So again, this is a, a long time coming. These guys are used to each other by now, and it's been a long time since we finally see this matchup, and these guys are finally gonna be going at it. And it is a different character matchup because, you know, back then Arslan was still using Kazumi, now using full-on Zafina.
Większe kary dostał na Kempo, Hopkick, ale no dalej, jak widzicie, Knee
So Zafina versus Feng Wei, let's see it.
Yeah, and he's had an opportunity to play this matchup quite a lot, you know, uh, the Feng and Zafina.
ciśnie tym Fengiem w dwa tysiące dwudziestym drugim i wygrywa praktycznie wszystko, co się da.
Initially, he thought it was a bad matchup, but then he said, you know what, I don't think it's as bad as people maybe made it out to be.
Feng to jest mimo jakichś tam nerfów super kompletna postać, mam wrażenie.
So, yeah, let's see what he can do here.
Ma dosłownie wszystko.
Right?
Wszystko ma bardzo dobre.
Knee the God in the winner side of the bracket. So again, if Arslan Ash does want to win this tournament, he has to win a first set and, of course, the second set afterwards.
Także zobaczymy, jak sobie poradzą.
And my God, is that gonna be difficult to do against Knee, especially with the way he's been playing, man.
Na pewno Knee, jak i Arslan znają ten, ten matchup bardzo dobrze.
Knee is playing like an, on another level.
Knee with the intentionality, finding the hits that he needs, gets the float, the follow-up here.
Czy to chociażby z jakichś tam treningów, czy turniejów.
Interesting, he went for the down four three there.
Knee bardzo dużo sparuje ze swoim wieloletnim partnerem z teamów, z treningów i tak dalej, czyli Chanelem, który gra takimi postaciami jak właśnie Alisa, Zafina i tak dalej, więc na pewno
Mm-hmm. The defense, stonewall defense right now, and the down back three. Knee gets first blood here on board.
Be able to take that opening round here.
Knee ma obcykaną Zafinę, plus na pewno trenował właśnie pod Arslana między innymi.
Korea versus Pakistan. Again, the story's not done yet. Tekken seven story's not over.
Zafina bardzo silna, dosyć popularna postać, szczególnie na poziomach turniejowych.
Yeah, it's been in the it's, it's been on the on the topics here in the Tekken community for a while here, the Pakistan versus Korea, um, and now especially Knee versus Arslan, right?
No jedna z bardziej takich evasive postaci, czyli postaci, które mają wbudowane jakieś, wiecie, w ciosach
And right now, Knee is in control.
He's looking really comfortable.
uniki, postawy, kładzenie się i tak dalej, i tak dalej.
I mean, this is a character matchup that has evolved over time. You know, more and more people started watching the matchup.
W sumie Feng dosyć podobnie, a tymczasem widzieliśmy dropa od Fenga,
No, I thought he missed it. He could have could have got launched for that.
Yeah, I think so.
jeżeli chodzi o, o combo.
It was a weird angle, but Arslan at least gets a, something.
Feng podobnie jak Zafina, dwie mocno takie, wiecie, evasive
The cameraman has been working overtime for this screen.
I don't know, man. I feel like he's uh, he's, he's been drinking, man.
postacie, czyli właśnie unikające, w ciosach mają wbudowane
Something's going on here because it's it's been mad. It's a
It's been a while since
jakieś
bit mad.
he's. <laughs> It's been a while since he had a, a serious tournament to work at.
obejścia, uniki, kucaki i tego typu rzeczy, więc często dużo rzeczy e, ich nie trafia po prostu.
All right, Arslan Ash with the sweep gets that round on the board.
Wydaje mi się, że Zafina troszeczkę mocniej mimo wszystko unika takich
You guys going back and forth.
Mm.
bajerów, ale no Feng też potrafi kosmiczne rzeczy zrobić czasami ze swoimi ciosami.
And again, you know, uh, Knee has been very vocal about this, especially with the training.
No i Zafina, myślę, że można śmiało powiedzieć, najlepszy movement w grze.
This is a matchup that they train on, that they very they know very well.
Backdash, sidestepy, no ona to się po prostu zatrzymała w erze Tekken Tag Tournament dwa, gdzie ten movement był o wiele lepszy.
But again, it's hard to to train and emulate a, a, use uh, against a player like Arslan Ash because he's so unique in the way that he approaches matchups.
I Zafina, jak i tam, nie wiem, jeszcze ze dwie, trzy inne postacie w Tekkenie siedem dosłownie mają praktycznie movement jak z Tekken Tag Tournament dwa, który jest o wiele silniejszy i można nawet
Yeah, talking about unique, man. How many times do we see the neutral hop kick from Feng? But Knee uses it perfectly and gets a seven golden letters.
He is he's getting it.
powiedzieć, że trochę nie pasuje do Tekkena siedem, jest aż momentami za mocny.
He is putting in work. He has been waiting, I'm sure, waiting to showcase this matchup for a long time.
Ale zobaczmy, tutaj gadam, gadam z wami, a dwa jeden dla Knee, jeżeli chodzi o, o rundy.
And he's really put, I guess, uh, some of his finest work.
Wygląda to na razie obiecująco. Jak możecie u góry przy nikach zobaczyć, Arslan Ash ma L-kę przy niku.
Definitely. Oh, messed up the F F three. Miss input from Arslan. And now Knee is just whittling away on the life lead. Look at that, man.
To znaczy, że już wcześniej z kimś musiał przegrać.
Slowly, slowly poking away. ten frame punish on While standing one.
Mimo tego udało mu się dojść do wielkiego finału.
Knee in control.
Knee tej L-ki nie ma, czyli wygrał wszystko, znalazł się e,
A lot of work. Let's see what he does. Arslan Ash is going, oh my gosh!
Hey!
tutaj e, w finale e, po stronie wygranej.
Yo, yo, I'm gonna seal it away the entire day, and I'm only gonna pull it out now. How many P's did he get there?
Przez co wystarczy, że Knee wygra trzy walki e, i przechodzi, jakby nie przechodzi, tylko wygrywa wszystko, a Arslan Ash musi trzy, dwa razy wygrać do trzech.
Got two P's right there, boy. Two P's right there, man. That is perfect. That's fourteen golden letters. Knee with such a strong start.
You, you need to excuse the young man in the background yelling right where I'm at, because he's getting super hyped.
Pierwszy raz jak wygra do trzech, to jakby resetuje drabinkę, to już bardzo często wam o tym opowiadałem.
But, you know, no one's gonna blame him because this is some good-ass Tekken, right?
Resetuje drabinkę, a później znowu musi wygrać do trzech, żeby wygrać wszystko, nie?
I got P?
Także musi, powiedzmy, że zrobić podwójną robotę.
Again, Knee's not gonna do anything different here. He's just gonna try and just poke away again, get the life lead and play defense.
Na razie mamy jeden zero dla Knee, zobaczymy, co będzie dalej. Grand
Yeah.
And that's what he's so good at doing.
Finals, tak jak wspomniałem, wygra trzy razy i, i to wystarczy.
But the thing is, he's doing everything different at the same time. He is playing a different style of Feng than we saw throughout the entire day.
Na razie już jeden punkcik na jego koncie. Mapa bez ścian, oczywiście.
Starting to use, like, you know, he's feeling comfortable. You know, he's using the reverse tempo.
He, again, he wasn't using it.
Wydaje mi się, że przy tych matchupach to nie jest jakoś super mega, mega istotne.
He started to use it. He started to use hella fish hook even more than earlier.
To chyba bardziej preferencja.
Yeah, those wild standing ones are not working. Knee is so ready.
Są takie oczywiście postacie typu jakiś Geese, Akuma, może Armor King, King, gdzie nie chcemy mieć map ze ścianami, czy tam z, z
The defense holding up. Down three now. The low parry. Get that out of here. Mantis shut down. And that's going to be a big combo.
It's crazy how aggressive he's playing too.
niszczącą się podłogą, ale wydaje mi się, że w matchupie Zafina Feng, no to raczej to ewentualnie jest preferencja niż jakiś super zmiana, że nie ma ścian po prostu.
He's using things like, you know, the down one two and then down three once more. Really trying to open up his range and the mind game here. Oh, good step, but not quick enough. Oh,
Oh, okay.
O, nice. Tył czwóreczka, piękny poke od Fenga.
Nice knee. Carrying on his momentum here.
Od Fenga, bardzo szybki.
Gets around on the board.
Chyba najszybszy jego poke, jak się nie mylę.
he's been waiting years.
Oprócz jabów oczywiście.
Both of these guys.
Yeah. Najszybszy poke na, na mida, jak się nie mylę.
Definitely. Could have had it.
Tak mi się zdaje u Fenga.
Could have had it at Evo, but we didn't.
Bardzo lubię używać tego ciosu. Właśnie punche, D F jeden, tył czwóreczka, takie pyknięcia, dobre poke'i to jest taki, takie e, trademark,
Okay, quarter circle forward. Dude, he's using all the moves he wasn't using throughout the entire day.
Yeah, and that and that Q C F one is a really good move to use against Zafina because you can only get a while standing four.
że tak powiem, Fenga. Bardzo spoko, spoko rzeczy Feng posiada.
Her while standing punishment is not great.
Yeah.
No i co tutaj wymyśli? Na razie no z życiem bardzo równo.
U S F again.
Nie było żadnej wybitki chyba w tej rundzie.
This guy had the Infinity Gauntlet. He said he's inevitable. He tweeted that once.
Cały czas grają mocno na czas.
Oh boy.
Pojedyncze ciosy i movement, i movement.
Okay, hang on, hang on.
Cofanie się, coś.
Knee has the life lead here again.
Nic wielkiego.
Arslan with rage. What's he gonna do?
Okej, kara. Low. Zafina na rage'u. Czy odpali Rage Drive'a?
It's just so scary the way he's playing.
Nie. dziesięć sekund. Jest Rage Drive.
Okay, rage
Duży
Okay, he tried to block there,
drive.
plus, bardzo duży plus.
but there's not enough time.
Co zrobi? Nic.
There's five seconds left. They interrupted.
Bezpieczna opcja. Knee się wbił pomiędzy trzema
That's enough.
That's it, man.
ciosami,
Knee is in the driver's.
That's enough.
punchami.
This is, I'm telling you, man, Knee is playing so strong.
Wiedział, no bo to nie jest takie oczywiste.
I think he was expecting to perhaps play against Arslan at Evo.
Musiał to przećwiczyć, musiał o tym wiedzieć i...
Wasn't able to get it, but like you said rightly, man, he was preparing for this.
Kolejna runda na konto Fenga.
He wants this match.
Mamy dwie rundy już.
You, you, you crazy, Spec. You said he's in the driver's seat.
W drugiej grze mamy dwie rundy dla Fenga.
It's more than he owns the car. He owns the freeway.
No nie wygląda to obiecująco dla Arslan Asha.
He owns the city that they're driving in right now. That's look. That's how good he's looking.
Ale no zobaczymy, różne rzeczy się zdarzały, no nie?
Oh my gosh.
Może tutaj będzie mocny comeback i się uda jednak wygrać, albo coś chociaż dużego ugrać,
We're not seeing, we're not seeing whiff punishment from Arslan either. Arslan's getting a little bit flustered.
Yeah, how's he gonna open up?
kto wie.
That's the thing. He's he's playing such an aggressive defensive style.
O wow, jest. Juggle, taki specyficzny juggle.
That's the thing about these players, when they're at this level, they're able to play defense as well, even when they're in your face.
Wydaje się, że postać już leży na ziemi, ale jednak Zafina dalej ją może podnieść i mamy dużą przewagę Zafiny.
Yeah. Uh-oh. Nice interrupt.
Oh.
Arslan gets the follow-up, and now on the scoreboard gets the round.
Uuu, delay i gwarancik. Tak jest, nice.
That might be what he needed. I'd like to see him continue with that momentum.
Mocne opóźnienie ostatniego ciosu, które daje gwaranta.
Mm-hmm.
I mamy pie jedna runda, pierwsza runda w tej grze dla...
Look at, oh my gosh, how did he, how did that happen?
Uuu, w plecy wszystko?
That was so sick.
Uuu. Nice.
Nice! Look at that! The overextension again.
Pięknie. Boom, boom, boom.
Backhand point into the hop kick.
Okej. Okay. <laughs> Ale w plecy mu się
Slash kick.
Uh-oh.
całe combo udało zrobić.
After that moment of brilliance from Arslan, Knee fighting back, trying to seal it away.
No ale już niestety podnieść się postaci nie dało, bo był jakoś tyłem dziwnie ustawiony.
Mm-hmm. Down three.
Zafina znowu ra- z rage'em.
He's about to drop.
Jak trafi Rage Drive'em, to koniec.
Okay.
Będzie, podejrzewam, bo zrobi wtedy combo i, i na razie.
Gotta be so careful using down three as well versus Feng because the follow-ups can be beaten by the Up four two. He knows that.
Feng musi bardzo uważać, co wciska.
Rage available now for Arslan, and not gonna get the not gonna get the combo.
O, okej. Rage Drive wykorzystany.
Again, time's a wasting. He's gonna have to make some moves. Yo, the back one plus two, he's using it a lot more. Being extra careful because that is super punishable.
Jeden cios i będzie koniec. Jeden mały poke.
Oh my god.
Jedno pyknięcie. U, naj, u.
Oh!
Ah, the up four two, just like I said, such a good move against the Zafina because it has that inbuilt sidestep left, and Knee again in control, two zero up, and in the winner's side as well.
U F dwa, dokładnie. U F dwa, jeden z, z tych ciosów, który unika, który unik ma wbudowany sam w sobie.
What is Arslan gonna do?
Podobny cios ma Hwoarang, podobny cios ma Jin, co uderza leciutko, cyk
Does he go to rematch or is he gonna go to character? Is character select on?
Who's he gonna pick?
przeciwnika i od razu też
I don't know. I don't.
No, I mean, no way.
robi stepa w bok.
No way he's gonna go to Kazumi.
Naprawdę bardzo dobre ciosy, szczególnie jak
No way. I'm sure he's
It's Kazumi.
gracie online na jakieś osoby spamujące, narzucające wam swój styl gry, narzucające pressing, to tego typu ciosy naprawdę robią robotę, szczególnie jak nie ma się jakiegoś super dobrego hopkicka czy coś w tym stylu.
been watching the match. I'm sure he's been watching the matches. Ulsan has been doing so well in Korea with Kazumi, right? In some of the A T L tournaments. He's been winning those A T L tournaments. He's been giving Knee a run for his money.
Naprawdę U F dwa u Fenga, mega, mega cios,
Has he been watching those?
But here's the thing, though, man.
strasznie lubię tego używać.
Here's the thing. He might.
Dobra, minimalnie sobie skipniemy.
This could be not only the last day on Earth, it might be the last match of the day.
No i ostatnia gra. Jeżeli, jeżeli tutaj Arslan Ash nie wygra, to to będzie ostatnia gra.
What does the crystal ball tell you, Zafina?
Mamy małą mapę, bo to jest mapa Negana z The Walking Dead, postać z D L C, którego zapewne już nie zobaczymy w Tekkenie osiem.
I hope. I hope I don't. I hope it doesn't say three zero, man. For Arslan's sake right now. But ladies and lads, let's get into it. One more match for Knee to take the tournament.
Myślę, że żadna z kolaboracji, e, takich D L C nie, nie wejdzie do Tekkena osiem.
Still trying to get that while standing one then. It has been working.
Sam jestem ciekawy w sumie, czy będzie Akuma.
Okay.
Look at him. He's just
Now the op.
Teoretycznie Akuma jest w story mode, ale swoje zadanie jakby wykonał w Tekkenie siedem już.
dashing in his face and blocking, like, come at me. What are you gonna do? The way Knee is playing, that's like harassment or something, right?
E, no i oryginalnie jest to postać ze Street Fightera, więc...
I mean, bro, he just believes in his defense enough.
Uuu, ale się pięknie wbił, nice.
Back one, yes.
Get out of here.
To też takie rzeczy, takie smaczki trzeba wiedzieć.
Talk to the hand.
Normalnie to tam nie powinno się klikać.
Look at this right now, man. Beautiful from Knee.
Ale jak wiesz, że ktoś robi, wiesz, że jest małe okienko, no to potem da się uzyskać dużo, dużo damage'u z niczego tak naprawdę.
Everything working in, in his favor. He believes in his defense enough to just be able to rush him down and defend in his face.
Yo, he's he's playing on some other level right now.
Nice. Boom, boom, boom.
But this, this is a big hit.
Okej, druga ściana.
Arslan Ash with the rage and the double wall.
Mm-hmm.
Zafina na rage'u.
Yo, yo, he can win this around.
osiem sekund do końca.
He needs to get on the scoreboard. He is up two zero right
Ja jestem zawsze pod wrażeniem, jak grają ci pro playerzy.
Okay, he got it. He got it.
Ooh.
Sekunda, boom. Wow.
Very nice option there. What a great, great comeback from Arslan.
Jestem zawsze pod wrażeniem, jak grają pro playerzy.
But again, Knee, you know, Arslan was in control for the beginning of that match, but Knee managed to make the comeback.
Mm, każda runda prawie, że potrafi być poniżej dziesięciu sekund.
He knows what he needs to do here.
To jest kosmos.
Oh, he interrupted. He knows.
Tymczasem odpalasz online i mecz trwa dziesięć sekund, bo leci combo za combo i koniec.
The neutral hop once again. Hey, he knows he's gonna try something. Here goes the shoulder.
<laughs> Nie ma walki rankedowej.
The damage is crazy.
Decent there.
The damage is crazy.
<laughs> Tak też bywa. Okej, wow, dokończył to.
Oh, big counter hit.
Ciekawe, że Zafina tego nie sparowała w
Hey, hey,
Arslan.
ogóle.
hey.
Ciekawe combo. Specyficzne. Zafina też ma takie właśnie specyficzne kombosy.
Gotta be careful. Gotta be careful.
Down four just hits him out of the bounces.
Trochę grałem Zafiną, no bardzo silna postać, ale te właśnie
I like it. Shut down.
And that's the way that I really see Knee playing this, this set so far.
combo i te postawy, kancelowanie w wielu sytuacjach tych postaw nie do końca mi pasowało.
He is in doesn't matter if he's back or if he's up in his face.
Mimo tego, że łatwo się wygrywało, naprawdę się łatwo wygrywało Zafiną jak grałem,
He's in pure control.
Yes, absolutely.
no to nie, nie pasiły mi te jej, jej gameplay do końca, że tak powiem.
And look, we're going we're going down to the wire again. fourteen seconds left on the clock.
Oh, that was so good again. The trademark of Arslan Ash's gameplay.
Znowu patrzcie, osiem sekund.
The one two. Oh!
Barek, Rage Drive.
The rage drive! And again, I had a feeling that the full forward two swing wasn't going to get the wall.
Pięknie. Super szybki barek <laughs> jeszcze po czasie Knee tam się pastwi nad przeciwnikiem.
He finished it and wasn't able to get a clean wall splat. That could have been the round. Arslan, the combo is not on point.
I almost choked on my cough drop. That shit was crazy.
<laughs>
Na razie początek spokojny. Pojedyncze ciosy od obu graczy, nic się tak naprawdę wielkiego nie dzieje.
Now Arslan opening up. He's trying to land these hits, trying to make Knee guess.
Nie dzieje. Każdy tutaj, tutaj próbuje złapać przeciwnika na jakimś błędzie.
He's going to have to do what Chikurin was doing, you know, before. Just, just, just the small pokes. Stop trying to look for the big, big damage with while standing one.
Połowa meczu, a prawie nic, nic się nie, nie zadziało.
Just small, small pokes.
Small wins, let him add up.
trzydzieści sekund do końca rundy.
That's it.
The big ones, the big ones definitely don't land so far.
Mamy jeden jeden w rundach, dwa zero dla Knee w grach.
I like that. Using, utilizing the squid punch, the big hop kick.
Okej, jest hopkick. Boom, cyk, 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 cyk.
There we go. This time gets wall splat.
This is a good round.
Tak jest, duży damage.
Arslan making those adjustments.
Jeden poke i koniec.
I have a feeling he's gonna be able to take it.
Po Fengu.
There you go.
Wow.
Look at that. The read.
Super low parry na jego zasięgowym e, low.
Nice. Good stuff. Okay, this is better from Arslan, but Knee, can he take us to a final round?
No i widzicie, dwa zero dla Knee w grach, wystarczy teoretycznie tylko ta gra.
Up there. Now Knee starting to be offensive.
A tutaj nagle Arslan się odpalił i znowu się wbił.
Yeah, no talk.
Mm-hmm.
Znowu się wbił tył jedyneczką, gwarancik, barek, duży damage. Za free tak naprawdę.
Try to catch him. Down two. Now Knee again starting to utilize more of his arsenal.
Arslan się odpalił i nie oddaje tej gry. Walczy do końca.
Yep. And you notice that he can't do much offense after down three as well because of the threat of the up four two, but the hop kick again, and Knee is going to move on to tournament point here for the One Esport Fight Tokyo Invitational.
Knee mógłby to już skończyć. Boom. Cyk, cyk. Tak jest, pięknie. dwa dwa, okej. Teoretycznie ostatnia runda. Jak Knee wygra, to dla niego będzie to
There's no huge round.
There's no way he could take down Arslan Ash like this.
ostatnia runda. Ale zobaczymy, co wymyśli Arslan ze swoją Zafiną.
Woo!
Arslan is fighting though.
Podejrzewam, że no nie odda tego.
He's not done yet. Oh, reverse Kempo.
Chociaż kto wie.
Chase him down.
He doesn't believe. No, he doesn't believe.
Na pewno będzie tutaj spokój i kalkulacja w tej rundzie, bo to jest być albo nie być tak naprawdę.
Feng has the options. Nice!
Uuu, piękna wybitka.
What a block. What a bait.
Bum, bum.
Hey, hey.
Cyk, cyk, barek.
And that's going to be big damage.
Pięknie.
Here we go, Knee.
Duży damage.
In the driver's seat, looking to take this. Rage available for Arslan.
No nie wiem.
Can he do anything?
Na moje Knee to już... Na moje Knee to już weźmie, ale kto wie.
Nice back dash. Getting out of the way. Oh, but Knee within striking distance of the tournament.
No dwa połki. Dwa połki i Feng wygrywa.
Oh my god, one more hit's going to do for Knee.
A Arslan dalej się trzyma. Jak trafi Rage Drive'em, no to raczej wygra tą rundę.
Not long left on the clock as well. Rage available. Oh my god, plus frames.
Uuu, okej.
Hey!
osiem sekund, nie ma drive'a.
Oh my god. Please.
Finally used it.
Nie ma drive'a.
Uh-oh, there's only five
The mix. There's no
Co to będzie?
seconds left.
time. There's no time.
cztery sekundy. trzy, dwa.
Oh my god! The sidestep!
Uuu. What?
Arslan Ash stays alive here!
Sekunda do końca.
And we're gonna be going to another match!
O kurczę. No tego się nie
Can
That boy's good.
spodziewałem.
you believe it?
Sekunda do końca.
That boy good.
Piękny sidestep od Zafiny i uratował
Woo! That boy good.
Oh my god, the clutch!
się przed przegraniem całego turnieju.
The nerves to be able to do that!
Minimalnie skipniemy. A nie, już mamy
He closed down.
Straight back in.
następną grę, ok.
That was crazy.
Nie ma zmiany mapy, nie ma zmiany postaci, nikt nic nie zmienia.
Arslan is a god. That it was so sick. To be able to really, oh my gosh.
Lecimy dalej. Let's go na pełnej. Ni tutaj dalej nic się nie zmieniło.
Yes. Okay.
Ostatnia gra, wygra trzy razy, to mamy koniec.
We're still, we're still in this. Not over yet.
We definitely have ourselves a set.
Arslan Ash musiałby wygrać jeszcze dwie gry, a później ponownie trzy gry, żeby wygrać wszystko.
Arslan Ash showing signs of life, shining bright like he always has.
Knee potrzebuje tylko jednej gry, więc teoretycznie
Again, going up against Knee, probably his greatest rival.
Yes.
może to być koniec, jeżeli uda się Fengowi pokonać Zafinę w tej, w tej walce.
Nice whiff punish there from Knee. Able to dash in just in time.
Ostatnie może e,
Uh-oh.
Goes for the shoulder, doesn't go for a launch.
rundy, jakie widzimy na tym turnieju. Wielka przewaga, ok, męczy przeciwnika przy ścianie.
Has the pressure screen. This is good.
Mm-hmm.
Knee looking really strong here in this opening round.
Arslan ucieka spod ściany, złapał go w locie, bum, bum, nie
Game number
Yes, and you see that Arslan trying to go for F F four because that's one of the options that beats the back tempos.
ma ściany. Znowu w samym rogu mapy zagoniony, strasznie ciężka pozycja, no i wypałkowany, tak jest.
But of course, Knee going for the jab and floating it, looking so good.
again.
Pierwsza runda dla naszego szefa, szefów, czyli Knee.
Not missing out on from, from the previous match. Still trying to keep that same intensity. But again, Arslan Ash, he turned it up in that final round of the last game.
Tak jak wspomniałem, możecie dać w komentarzu znać, czy chcecie zobaczyć jakieś konkretne, specyficzne
That was crazy. I was speechless.
Yeah, just a great sidestep.
e, mecze, turnieje, żebym skomentował, czy to z Tekkena siedem, czy może ze starszych lat, może nawet coś was ciekawi e, z innych Tekkenów, no to chętnie, chętnie się tego podejmę.
Look at this, man. Every whiff that Arslan gives me, we're gonna get some damage, even if it's just some jabs.
Piszcie w komentarzach, czy chcielibyście, żebym coś ewentualnie omówił odnośnie Tekkena.
Just trying to bait him in there.
Jest kara.
Again, both these players trying to find that opening. What's going to happen?
Mm-hmm.
Oh, he goes for the grab that baits it. Gets the punish as well.
Yep.
Uuu, wow.
There we go.
The one time!
Pięknie, znowu.
The one time he did it.
Mm-hmm.
Now putting himself back to the wall. He's going to have to be careful.
Pozycja do tyłu i hopkick. Hopkick, który został znerfiony, jest teraz karalny o wiele mocniej niż
He might put himself in another good position here.
Oh, punish that.
był od paru miesięcy.
Rage drive. Oh!
Jeden, jedno pyknięcie i koniec.
To try to go for the snake edge, not gonna work.
What? What's going on? The time.
Sekunda.
He's waiting for the time.
Nice. Nic nie musiał robić.
Okay, there we go. Once again, Knee on tournament point.
Wiedział, że Arslan, jeżeli go nie wybije, no to nie wygra z nim.
Two rounds up. Arslan needs a reverse sweep if he wants to stay alive in this tournament.
Dwie rundy do zera.
Nice use of forward two.
Teoretycznie znowu ostatnia runda w tym turnieju, ostatnia runda, którą Knee musi wygrać i prze-, przypieczętuje swoje zwycięstwo nad Arslan Ashem i jego Zafiną.
Knee already trying to change things up. Using more of the pressure tools, especially by the wall. This is where Feng Wei is super dangerous. But again, look at that. Arslan Ash switching the positions out.
Mm-hmm.
Przypominam, jest to turniej Tokyo Invitational, e, czyli, jeżeli się nie mylę, turniej z zaproszeniami, czyli nie grają tutaj jacyś gracze, wiecie, tacy, co przeszli po prostu z drabinek, z meczy i tak dalej, tylko gracze, którzy, wydaje mi się,
Using that forward pressure. Bottom has him at the wall. This is a good position. What is Arslan going to do? He has to be very mindful of things. Like the standing four, like the back one.
Oh, but that's not a good thing because he actually allows Knee to get back out of that corner.
zostali zaproszeni po prostu na turniej, czyli, e, organizator wybierał zapewne graczy, więc podejrzewam, że była tutaj sama śmietanka tak naprawdę.
He'll definitely take that all day. Forward forward two again, catching him. There's the Oki with a down two. Oh boy.
Oh, he opts not to go for it.
piętnaście sekund do końca.
Nice. Goes for the neutral hop kick, but the whiff.
Czy to będzie ostatnia runda?
Here comes Arslan. ten seconds left. What's gonna happen between these two?
dziesięć sekund. Nic się nie dzieje. Porówno z życiem.
Defense again here from Knee.
Za... Teraz to już kompletnie równo.
Oh boy, it's going down to the wire. Is this gonna be the tournament for Knee?
trzy sekundy.
Is he gonna take it over Arslan? Down two, nice block! And oh! No, it's not over!
Uuu, nie starczyło.
It is not over yet!
Nie starczyło.
Arslan Ash stays alive by the skin of his teeth!
Nie. Wystar- ale go złapał w locie. Wystarczyło zrobić dosłownie inny cios.
By the skin of his teeth!
That was crazy.
Byłby koniec.
Woo!
Nie starczyło. Wow.
All right, the pressure. Knee looking for attack. He's in attack mode.
Oh yes!
Dobra, W S jeden dwa jako kara. Dyńka, dyńka znowu.
Oh, he's definitely trying to go in.
Tym razem trafia.
Has the life lead here. Arslan's gonna have to make some magic happen. The chase down there. He went for the reverse Kempo once again.
How many more of these rounds can Arslan clutch?
Okej, małe połkowanie. Ciosy na plus, dynia na plus.
He once again has the life. He starts off these rounds so strong. Jabs!
Ale możecie zobaczyć, zawsze to podkreślam, ale no to jest różnica.
He's testing them with that one plus two. He really wants to build something out of it. But again, Knee not falling.
Jak gra się online, gra się rankedy, to najczęściej co
Oh, count
Huge.
robi damage? Jakieś kombosy.
He's in rage.
Oh, no way!
Oh, he's dead. He's dead. Oh, no, he's alive.
Pixel.
No, it's not!
A tutaj same połkowanie praktycznie.
Oh, my God. I can't believe it. Oh, my goodness. There's no way he's gonna do this comeback again.
Do, kurczę, ostatniej sekundy, same połki, pojedyncze ataki.
ten seconds.
Oh my god! The missing punch!
I Feng, tak jest, wygrywa wszystko.
And Knee is gonna take it over Arslan Ash and take the One Esports Fight Tokyo Invitational main event.
Knee wygrywa wszystko, wygrywa z Arslan Ashem i jego świetną Zafiną.
Beautiful stuff there, three to one.
Tak jak widzicie, Knee wygrał Tokyo Invitational.
There he is, the greatest.
Jak wspomniałem, możecie to zobaczyć też sami na kanale One Esports, jeżeli ktoś by chciał. Także e, dzięki wszystkim za oglądanie. Jeżeli wam się podobało, to oczywiście dajcie znać w komentarzu, dajcie lajka. No i widzimy się w następnym filmie. Do zobaczenia. Cześć.